Siemaneczko ziomeczki, z tej strony Polski Przecinek i zapraszam was do oglądania kolejnego odcinka, a bardziej pierwszego odcinka z mojej nowej serii Polski Przecinek na Hardcore. Tak. Jest to moja nowa seria. Nie miałem co nagrać i wymyśliłem, że będziemy grali po prostu na hardkorze. Mamy tylko jedno życie. Czemu są lagi? Mamy tylko jedno życie. Gramy bez modów. No. I jestem ciekawy, ile my w ogóle przeżyjemy dni. Jak sądzicie, to możecie w komentarzu napisać. No. Giń. Giń. Dobra, chrzanić to. Sobie drzewko, sobie tam jakieś... O, znowu kury. Możemy z głodu szybciej. Proszę, no. No, jest, okej, mamy. Nie, wszystko jedno. Okej. Dobra. O, a co my tu mamy? Lód. Czy mi się wydaje, czy tam jest glina? Nie ma gliny? Czy tu była glina chyba? Nie. Jest to glina? Nie, to jest tylko piasek, okej. Ja lubię glinę. O, a może tam jest glina? O. Jest tam glina w ogóle? Tutaj chyba jest przy brzegu. O, tu jest glina. No to jest tylko piasek. Powietrze. Tu nie ma gliny, a może tu jest, o. O, jest glina. Jej. Nie, to tu jest glina, o. Zbieramy glinę. A, ja się topię. Do góry, szybko. Głupi lód. No cóż. No to koniec serii. Trzymajcie się. Cześć.